Wybaczcie mi, nie wiem, co się stało, ale przerwało mi nagle nagrywanie. Ale na szczęście jestem w tym samym miejscu, co byłem. Czekajcie, bo tam ktoś jest. Kucam, uhuhu. Ale to jest emocjonalna gra. Wow, wow. Zależy mi na tym, aby... O właśnie, o to mi chodziło, żeby mi granata mi pod nogi nie rzucił, no. Chamskie trochę. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Ojej! Ej, to jest chamskie. Normalnie zaraz im rzucę granat. Giń. W którymś momencie przestaną na pewno do mnie chodzić. Proszę mnie nie zabijać. Za dużo tu przeszedłem. Oni tam się w ogóle respią. Widzieliście to? Kurw. To jest dziwne. Chcę do tego bunkru iść. Giń tam, szmato. Weapon no ammo! Co do ja? Macie jakieś takie bronie, to no dobra, walić. Czy ja? No dobra. Let's go! What the hell? Ile ich tam jest? Leż, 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 leż. Na pewno kurwa dorzucicie. Oj! Ktoś mnie chce zabić. Świetnie. Granat, kurwa, granat, granat! Dobra, to nasi są, nasi, git, git. Chyba nasi chciałem zabić. Ej, mam pomysł. Wiecie, jaki dobra broń? Oberwałem właśnie. Dobra, wchodzimy na... Z grubej rury tu. Uuu. Nie ma. Czy tu jest jakieś wejście? Gdzie podziemne? Co tu jest w ogóle? Wytyfy! Tu gdzieś jest granat, cholera. Wybuch? Wybuch chyba. Dobra, chyba mogę tu zejść. Nie wiem, czy chyba przeładował amunicję, ale chyba mam pełną. A są po prostu drzwi. To trochę do dupy. Ale z tego co wiem, to trzeba tam iść. Idę do swoich kolegów. Gwiazdka mi zresztą pokazuje.
Dobra, przestań pierdolić i chodźmy do tego. Ja mam tak stać cały czas? O kurwa. O, ale gra zapisana. Zajebiście. Tylko gdzie mam wejść? Tam pod ten traktor? Cokolwiek to jest? Ej, no tak. W ogóle da się tylko... No, zabijać... Dlaczego oni mnie Czemu oni mnie trafiają, nie mogą innych? Dobra, już wiemy, gdzie wejść. Pójdziemy tak po cichaczu. Tak, żeby w ogóle nie kapnęli się. Dobra. Może i się kapną. Ach, oni mnie strzelają! Ale ja debil jestem. Proszę, nie powiedzcie mi, że to jest taki... A bo tu jest gra zapisana, uff. Dobra. Bo raz pamiętam, co się stało. Ścięła mi gra się. Tu jest takie miejsce i tam jest granat. I ja w ogóle wchodzę teraz w teren. Nie wiem, ile jeszcze raz tam zginę, ale mam pomysł! Ale ja mam pomysł teraz. Nic tu nie widzę. Nie wiem, czy to opłacało się granat w ogóle rzucać tam. Czy kogo nie da się zabić? O co chodzi? Ej, no! Nie widzisz mnie, nie? Dobra, myślę, że jak jest tak zagazowane, to nic nie widać, nie? To można tam na spokojnie wejść. Nie wiem, tu gdzieś traktor na pewno. Jest, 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 dobra, git. Gra zapisana. Ej, ej, ej. Dobra, wchodzimy do jakiejś wioski. Wow, wow, wow! Ma. Fajnie, że mam grę zapisaną pod traktorem, ale ja nie wiem. No w sumie weteran. Nie dziwię się. No w dupie mam ten. Nie wiem, tak randomowo rzuciłem ten granat. Ej, obróć się, obróć się, obróć się, bo... To są jaja? Jeszcze tu ma granat jest gdzieś. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Mam inny pomysł. Spróbujmy inaczej to rozegrać. Także wejdziemy do tego budynku od razu i tam zadupimy. No to nie był dobry plan. Sukces nie oznacza końca. Okej. Chodźmy za ten wóz może.
O, wygnojki. Widziałem, jak on oberwał. Ale to było satysfakcjonujące. W ogóle to wyważa drzwi. Teraz dopiero o tym mówisz? Patrz, teraz na S mogę ich, o. Jeszcze żyjecie? Jeszcze tam szczekasz? Psie? Muszę sobie trafić. To jest normalnie jeszcze jak snajperka na tej zasadzie działa, naprawdę. Ej, w ogóle... Tak se typ stoi tak randomowo. To jest nasz. Nasz, tam pewnie ich zabili. Zajebiście, no. Ten karabin mnie tam wkurza. Wow! Fajnie, że tu doszedłem. On tam jest! WTF! WTF! Przynajmniej go zabiłem. Nie wiem, wejść tam? Halo? Wow! Co? What the hell? Ja go stąd nie widziałem? W ogóle jak ja to przeżyłem? To jest pytanie. No, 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 no. Ja jestem twardy! On nie poszedł. Nie wiem, czy oni żyją, czy nie żyją. Zdechnij. Chyba już nie żyje. Wejdźmy tu. Tu coś jest? O, jest. Ale fajnie. Miło cię poznać. Ej, ile ich tam jest? Żaden karabin ani nic. What? What? Tu chyba nic nie ma, nawet nie chcę mi się sprawdzić, bo jak ja widziałem, ile ich tam jest, to... Po mnie! Tam jest gnojek. Szwab tak zwany. Ej, myślę, że ktoś tu stoi. Może nie stoi! Strzelanie do swoich nie będzie tolerowane? Ale go zadupiłem, ja pierniczę. Granat gdzieś jest, właśnie wchodzę w ten... Okej. Zastrzeliłem swojego, ale jestem debil. My myślę, że tu mamy przewagę nad nimi, taką dużą, taką wielką, wielką. Czy jest to czołg? Muszę go zabić.
Ej, tam jest czołg! Tam jest czołg! Czy to mi się... Tak, schowanie się pod drzewem będzie bardzo mądrym pomysłem. Na pewno. O, tam, jaka fajna głowa wystaje. Idzie mi fenomenalnie. Kill. To jak tu się ładuje? Ej, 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 bo tu granat i... What the hell? Co? Co on tu robił w ogóle? Bo się zgubiłem. Gdzie tu się wychodzi? O! Aha! Czekaj, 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 czekaj. Tu jest wyjście. Chodź, kolego. Ja od razu tego czołgu, czy cokolwiek to jest. Pewnie zabicie mnie, no bo co? Ale on jest zajebisty! Ja ich tam wszystkich chcę zabić. Czekajcie. Wszystkich od razu zabiję. O, shit! Zabij go! On mnie z nogi zadupił. Ale ja jestem niedoświadczony. Okej. Nie wiem, czemu ty w ogóle granatę rzuciłeś tam. A się obróciłem 180 stopni. Czy to nie jest taki mądry pomysł, wchodzenie w teren komuś, kto sobie strzela? Tam dostałem. 19. R. Jest coś? Nawet wejściu nie mam. No. A, to nasz. Można tak? Panom dziękujemy. Co mam dalej? Chodźmy za tymi gwiazdkami. O! To nasi. Chodźmy za gwiazdkę. Albo chodźmy za tym typem. Zostawcie blokadę drogową. Co? Jak można zabijać takie zwierzęta? Tu jest jeszcze koń. Wow, ale wstąpiłem na działo.
Nie gadaj, że ja mam podłożyć tu Ej, odsuń się, bo to wybuchnie. Czy to tyle? Trzeba na jakiś lepszy efekt. Pyk. No serio? Coś wybuchło. Takie mam wrażenie. Cyk, tam jest jeszcze jedno. Boże, jak to daleko odstawione. Ej, ale szczerze postrzelałbym sobie takim czymś do samolotów. Nie wiem, czy ja mogę koło tego przechodzić, tak? Trochę się boję. Najlepsze jest to. To. Czekajcie, to zniszczyłem. No dobra. To jest. To zniszczyłem. A, wszystko zniszczone, zawsze. Nie, nie, nie będę teraz strzelał do nich. Jeszcze by mi nie zaliczyło. Hop, zobacz, jaki parkour, jeb. Takim poziomem tak na pewno nie skakałbym się za... <clears throat> Cel wykonano, gra zapisana. Zabezpiecz bunkry w Point the Hoods. Chodźmy tam. Ej. Teraz oni nas będą za... O, shit. Albo mi się wydaje, albo tam jest karabin maszynowy na dachu. Bo jak jest, to ja tam idę. Tam jest karabin maszynowy. Widzicie go? Musicie go widzieć. Dobra, jakoś się... Nawet na polu są. Jakie świnie. Oczywiście musisz się przeładować. Pyk. Dobra, ja idę od razu na ten karabin. Wy sobie poradzicie, nie? Nie muszą sobie poradzić. Jeszcze jak tutaj wyskoczy mi jakiś Niemiec. O! Ale to nie ten karabin. Sprawdźmy, czy na górze jest rzeczywiście karabin. O ja! Ale tu nikogo nie ma. A ja mam tam gwiazdkę. Gwiazdka mi pokazuje. Ja tu już mogę rozstąpić piekło. Ziemi. Ej, tu jeszcze jakiś żyje. Naprawdę przyjemne dźwięki wydał. Ej, gdzie ja mam iść?
Tu jest koniec mapy. Gdzie mam iść? Bo nie czaję trochę. Nie wiem, tu gdzieś? To jest mało możliwe. What the hell? Ej, gdzie mam iść? Na pewno nie tutaj, bo się nawet gwiazdka nie przybliża. A nawet jakby się przybliżała, to... Gościu. Gdzie? Czekajcie, czekajcie, bo... Zgubiłem się. Ja jestem co? Tutaj, tak? Zabezpiecz bunkry. Point the hood. A, czyli dobrze idę. Czyli tu mam iść. Tylko że bunkry się trochę dalej ode mnie znajdują. Gdzie? No nie, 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 nie pozwól mu tak łatwo zabić. Świetnie, granaty idą tu. O, moi koledzy są martwi. Nie, nie tylko moi. A! Ile ja strzałów dostałem, żeby mnie zabili? Trochę dużo. Dlaczego oni w ogóle zginęli? No dobra, ja rozumiem, że można zginąć. Aha. Tu jest mój oddział. Tu mam... Nie, proszę. Dobra, dobrze. I to... O nie, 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 nie. O, widzicie, tu jestem. Tu będzie gra zapisana? Bo nie mam gry zapisanej. Gra zapisana. Let's go. I tu ja idę do pierwszego lepszego bunkra. Hops. Wow. Dlaczego oni strzelili przez ściany? A i tu są te trzy bunkry. Dobra, dobre, dobre. Au. Trochę bolało. Od razu tu cyk, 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 dobra. Teraz tu celujemy. Muszę chyba bardziej... Nie! W wojnie nie ma żadnych żołnierzy rannych. Co?
Wiecie, ile ja jestem razy ranny. Spróbujmy tam. Wow, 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 wow. Sir. Trochę mi się nie udało. Nie wiem, czy ja zginę przez własny granat, czy co ja zrobię. Oni najwyraźniej nie poczuli konsekwencji. Nie wiem, gdzie jest granat, naprawdę w tym momencie mogę zginąć od granatu. Tak, zginąłem od granatu chyba. Korci mnie, aby dać ten dymny granat, ale... Gdzie ja w ogóle idę? What the fuck? Tu jest w ogóle to... Ale ja teraz jestem słaby w to. Ale fajnie się gra przynajmniej. To jest plus tego. Może stąd trafię. No, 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 no nie, no serio? To jest żart. Zrobił mnie granat. Nie mam siły. Nie mam siły do tej gry. Ona mnie tak wykończy, no, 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 jeszcze się myszka zatnie. No ja się boję tam znowu wejść. Poczekam tutaj po prostu na nich. Granat jest tu. Chyba tam był, dobra, git. Nic zrobić teraz w życiu. Dobra, to nasz. Nie wiem, czy ja swojego zabiłem. Nie, to jest nasz, dobra, git, git, git. Jeden przejąłem. Proszę, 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 nie, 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 nie. Gdzieś jest granat, ale ja to O! To jest jakieś fajne przejście. Ej, to jest przejście jak tutaj ten. Zaczynaliśmy. W pierwszej części będzie, bo oczywiście to będzie podzielone na dwie części. No bo mi przerwało cholera jasna nagrywanie. Które jest smutne. No co wy kurwa czekacie? Bliżej się nie dało? Wybuchło? No nie! Miałem wrażenie, że ktoś tam strzela przez chwilę. Ile tych granatów tu można? Chyba trzeba zareagować tak porządnie. Zareagować porządnie, tak? Jeszcze granata tu w dupą. Tą. Wiecie co, ja też będę taki chamski i też im tam włożę granata. A, niech mają. Suki. Ej, ten film już ma ponad 21 minut. Nie! Nie wiem, czy ja tak kiedykolwiek dojdę. Ty, ale jemu się nic nie dzieje. Przesuń się.
Dobra. Tak to się powinno od początku robić, a nie ma pierdzielić się w nimi. Kolejny bunkier jest tam. Zatem chodźmy do niego. To jest nasz, dobra. Podnieś amunicję. Aha, podniosłem amunicję do tego karabinu. No to nie jest ten karabin, który mówię, no nie. Człowieku, nie rób sobie ze mnie nie wiem czego. Tu na pewno ktoś jeszcze jest. Ale mu na mordę tak. Dobra. Ej, jest w ogóle takie fajne wejście, więc tu można sobie tak fajnie, fajnie po prostu wejść. Dobra, tu czysto, czysto. Idziemy do ostatniego bunkra, który jest tutaj. Ktoś nam musi być! Czekaj, kuźwa. Dobra, walić. Wow, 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 gościu. W sumie ma karabin maszynowy. W ogóle to są jakieś schody. Ej. Zajebiste miejsce. Zajebiste miejsce. O! Ojej, ojej. To się wkurzył. No nie! Nie wiem tu, please, bo jak tu zginiesz, to coś. Okej. Ja tam. Granata fajnie rzucili. Wow! Ty, on jeszcze żył. I to jest tak! To jest to miejsce i to jest zajebiste. Jakoś tam zabić nie da. 4 granaty mam. Padł, please, padł. Nie mogę paść. Chyba. What? Wow, wow! Wow, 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 wow! O kurde. Było grubo. Ej, jego się tak normalnie da zabić, patrzcie się. Oberwał. Ale kurde, dalej strzela. No teraz powinno nam się udać. Okej. Nie wiem, czy tu mogę wchodzić, ja się boję wchodzić. Jakiś oficer jeba! Cele wykonano, przegrupuj się. Dobra, mam się przegrupować. Czekajcie, jak tu... Wow! Ale zajebiste samoloty lecą. Czekajcie, ja chyba się rzeczywiście przegrupuję.
Osuń się.
Anchor 16 calling Sugar Charlie 6, located point to hub. Mission accomplished. Need ammunition and reinforcements. Many casualties. Over.
Dobra.
Wilco, out.
Wilco, koniec. Wygraliśmy, Wiktory! Zajebiście! Co, mogę kontynuować misję, ale jeśli miałbym kontynuować misję, to chyba musiałbym zrobić z tego live'a po prostu. Kiedyś go zrobię. Zobaczycie, zrobię z tego live'a. Ale mam nadzieję, że postaram się jutro, ale jutro nie wiem, czy będę miał czas, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się następnym razem. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. To strasznie rozwija kanał i przy subskrypcji oczywiście to znaczy dzwoneczek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia i cześć!